Witam, z tej strony Teresa Firkowska. Witam na moim kanale Siedlisko Drzewo. Dzisiaj, yy, wcześniej rano, <laughs> yy, bo zazwyczaj rano mam tyle energii, że mnie rozpiera i muszę coś nagrać. Yy, wstałam, a tu taka mgła. Wczoraj tak lało. Chyba wszędzie lało. Albo nie wszędzie, ale z tego co słyszałam, to e, większość Polski była burzowa. U nas przeszła ogromna burza, ale się cieszymy bardzo, bo tak sucho było. No więc, jak wstałam, zobaczcie, jaka piękna mgła za mną. Nic nie widać. Eee, przejdę sobie po ogródku, zobaczę, jakie są zniszczenia. Eee, no i będzie trzeba popracować. Także zapraszam do oglądania. Spójrzcie, to jest ta łąka kwietna, którą posiałam w tym roku, którą robiłam w tym roku. Yy, dostała teraz wody i oszalała, oszalała. Wcześniej to ledwo co tam wychodziło z ziemi, a teraz po prostu to są takie kapusty ozdobne. Yy, tutaj różne rozchodniki i szarłaty. Miałam dużo nasienia szarłatów, bo w zeszłym roku sobie posiałam te szarłaty i w tym roku to samo. Yy, te nasienia zebrałam w zeszłym roku i posiałam w tym roku. To samo zrobię, ale spójrzcie, normalnie burza wszystko wywaliła. Niektóre były takie gigantusy, że je wywaliło, więc muszę je chyba wyciąć i no jakoś to naprawić, ale to nie wszystko. Tu jest więcej, proszę, ścieżka też, wszystko się wywaliło. Wywaliły się te szarłaty, muszę to wyciąć. Tutaj w ogóle nie wiem, co się wywaliło. Chyba się wywaliła ta, ten kosmos. Kosmos się chyba wywalił. Tutaj też szarłaty się wywaliły, więc jak się troszkę chyba zrobi cieplej, to zaraz jak ta rosa cała zejdzie, bo jest mokro. Proszę, piękna rosa, pięknie, nic nie widać <laughs> dalej. To trochę chyba będę musiała to wszystko przyciąć, bo, bo to się wywala wszystko. No i zagłusza inne rośliny, które są w niższych par- partiach. Proszę, zobaczcie, jaka piękna pajęczyna. A, widzicie to? Super, nie? Tak ładnie upleciona. Yy, takie szare dostały końcówki. Czyli to zwiastun, zwiastun jesieni, zwiastun jesieni. Yy, no mam trochę tu pracy. Trochę tu pracy w ogrodzie tutaj yy, kwiatowym dawno nie zaglądałam, więc dosyć mocno to wszystko poszalało.
Yy, wie, no i się zaczyna, zacznę, yy, zacznę tutaj ogarniać dzisiaj. Zacznę coś dzisiaj ogarniać, bo tutaj no i te takie żywopłoty, co miałam, to też po, powywracały się wszystkie. Yy, I o, tutaj też szarłaty zwisłe powywracały się. No to o jejku, jak tutaj się wywaliło, wszystko się wywaliło. No to trochę, trochę jest tego. No, uporządkowywania będzie. No ale trudno.
Słoneczko wyszło. Rosa sobie poszła, a ja działam. Oczywiście to wszystko, co tu zbiorę, będę Wam pokazywać. Jakie fajne rzeczy można z tego zrobić, więc nic nie idzie na straty. Oglądajcie. No, czy to nie jest piękne?
Kocham takie kwiaty.
Szarłaty jeszcze zbiorę, a to, co się nie nadaje, to idzie na kompostownik. No i spójrzcie, po prostu wszystko leży. Tu, gdzie zaczęłam odkopywać, <laughs> dokopywać się właściwie do tych suchych, obumarłych, to okazało się, że niezłe kretowiska sobie tutaj porobiły, gniazda, krety. Więc dobrze, że to w miarę odkryłam. Wszystko tutaj inne, wcześniejsze, po prostu zaczęło obumierać.
Bo te kosmosy dosyć mocno się rozrosły. I tu na dole ładne suchołóżki już zaczęły pleśnieć, więc jak to było wcześniej sucho, sucho, sucho i było pięknie, to teraz jak deszcz popadał, to wszystko dostało wilgoci i zaczęło po prostu yy, gnić. Więc trzeba niezłą przycinkę tu teraz zrobić, żeby to dalej do jesieni jeszcze ładnie odbiło i fajnie wyglądało. A tak to o, proszę, zgnilizna wszędzie. E, bo podlewałam, jakoś to rosło, a jak dostało takich ulewnych deszczy, to widać, co się zrobiło. Gnój. Więc działam. Spójrzcie, jaką czystkę zrobiłam. Ale to było potrzebne. No niestety, jedna wielka zgnilizna. Było gorąco, było sucho i nagle dużo deszczu i upał. Więc to spowodowało, że to wszystko po prostu tu u nasady wszystko się zaparzyło. Były to takie grube, yy, wielkie, gęste rośliny. To, co się położyło, to się położyło, a to, co na dole zostało, to wszystko zaczęło gnić. Więc no jeszcze trochę zostało, bo te szarłaty zwisłe e, są jeszcze do e, przerzedzenia. Te się jeszcze położyły, te stojące, więc muszę tu przerzedzić. E, więc jeszcze trochę pracy mam, ale tu już czystkę zrobiłam. E, mam nadzieję, że te mm, jeżówki, które tu zostały, ładnie odbiją. Proszę, spójrzcie. One się nie mogły przedostać, bo te kosmosy po prostu poszalały. Poszalały w tym roku kosmosy i tu wszystko zabiły. Zabrały wszystko, co było możliwe. Światło, materię odżywczą i po prostu urosły jak głupie. To są ich, to są tych kosmosów takie badyle, także widzicie, jakie to wielkie było.
Gdzieniegdzie jeszcze zostawiłam kosmosy, bo niektóre gatunki jeszcze chcę zebrać więcej nasion, bo mi się podobają na przykład te ciemne. Ale już ogólnie kosmosów nasiona mam, więc się ich po prostu pozbyłam. Tu jest nawet kocimiętka, która po prostu taka biedna, zagłuszona. No dużo tutaj jest jeżówek, które po prostu gdzieś tam biedne się próbują przedostać, ale no niestety, o proszę. Może teraz właśnie będzie dla nich druga szansa i odbiją. Więc jeszcze trochę pracy przede mną. Biorę się do roboty.